Proszę bardzo.
Hejka, z tej strony Glaf, to są Niecne RPGi i razem jest ze mną Verso z Just Culture Gry. Cześć Kamilu.
Dokładnie tak, siema. Cześć, cześć, cześć.
No właśnie, zaczynamy nagrywać kolejny odcinek, to już jest siódmy oficjalny, bo jeszcze był 4,5 w trakcie, gdzieś tam jak na szybko dograłem po komentarzu, także jak zaczynaliśmy, pytałeś mnie właśnie, jak to będzie z tą serią, czy ona się przyjmie. Powiedziałem ci, że nie wiem, ale chociażby Narmo napisała fajny komentarz, więc potem pozwoliłem sobie dograć w odniesieniu do jej komentarza troszkę więcej, zrobić research o tych grach paragrafowych i zresztą jeżeli jeszcze go nie widziałeś, to polecam, bo tam jest więcej a propos to, co mnie pytałeś w odcinku numer 4. Natomiast pytanie, jakie jest, znaczy ja mam pytanie do ciebie, jakie ty masz pytanie na dziś?
Okej. No to przede wszystkim już ustaliliśmy przed nagraniem, że oboje wybieramy się na Pyrkon.
Zgadza się.
W związku z tym na pewno chciałbym się dowiedzieć od ciebie, czy ty tam będziesz prowadził coś, czy jedziesz tam raczej, żeby sobie po prostu popatrzeć, czy pograć po prostu w RPG.
Ja ci powiem tak, jadę tam tylko i wyłącznie po to, żeby te RPG propagować, czyli będę prowadził na stoisku wydawcy u Black Monków. Drugi rok z rzędu zostałem zaproszony przez nich i z przyjemnością z tego zaproszenia korzystam. I jest to dla mnie frajda samo w sobie. Natomiast gdybym nie był zatrudniony, bo nazwijmy rzeczy po imieniu, jestem też zatrudniony po prostu, żeby tak być mistrzem gry u wydawcy, to obstawiam, że ja sam na Pyrkon bym nie pojechał, ale to dlatego, że ja się czuję za stary na tą imprezę. W sensie mam wrażenie, że ja jako 40 plus nie do końca jestem już targetem takiej imprezy.
Okej.
W sensie to jest impreza bardzo fajna, dobrze zrobiona, bo to już jest trzeci mój Pyrkon. Jeden był przed pandemią i teraz już dwa po pandemii. Znaczy, tak, to drugi po pandemii. I to jest ciekawa impreza, aczkolwiek wiesz, jakby ja mam takie poczucie, że gdzieś tam troszkę ja jakby odskoczyłem od tego i targetem jednak są ludzie młodsi, 20, nasto, 20, może 30-letni, którzy wiesz, mają więcej czasu, którzy mają ochotę, wiesz, pójść na stoiska, powydawać pieniądze i tak dalej. Bo żeby jechać na Pyrkon tylko, żeby pograć w RPG, za duże koszta, o tak bym ci powiedział, nie? Koszta noclegu, koszta wyjazdu, można oczywiście pojechać na jeden dzień, ale z Trójmiasta to w tym momencie jest długa wyprawa, bo to jest 4-5 godzin samochodem, czyli mamy 10 godzin podróży powiedzmy w obie strony i jeszcze spędzić czas. Oczywiście można, bo tak jak mówię, to jest fajna impreza, można fajnych rzeczy tam się dowiedzieć, posłuchać jakiejś prelekcji i tak dalej.
Ale dla mnie tego wszystkiego jest za dużo i ja osobiście, jak mam wybierać tak, żeby pójść sam dla siebie, to jednak szukam takich imprez w Trójmieście, gdzie mam je po prostu bliżej i na przykład Remkon, Allegramy, mam nadzieję, że na Remkonie już w tym roku byłem, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku pojadę na Allegramy, mam nadzieję, że będę.
Mhm.
I tak samo też w listopadzie w Gdańsku będzie bardzo duży konwent europejski Chaosium, czyli firmy notabene, do której Black Monk chyba mogę powiedzieć należy. Ja nie znam się w tych, więc może przeinaczam fakty, ale ludzie z Black Monków współpracują ściśle, są w Chaosium tam w zarządzie, więc powiedzmy Black Monk jest częścią Chaosium, to chyba nie jest przekłamanie zbyt wielkie, jeśli delikatnie. I to będzie na przykład event, na który ja na pewno będę chciał, jeśli tak się zastanawiam, bo on będzie w Święto Zmarłych 1 listopada, tam w okolicach, tam chyba 31 czy 30 października, 2, 3 listopada. No i to jest event, na który no, będę na pewno zastanawiał się poważnie, negocjował z małżonką, jak to zrobić, żeby na ten event się wybrać. Może na jeden dzień, może na całość, ale to jest taki event, na który bardzo bym chciał, bo ja osobiście lubię Zew Cthulhu, a Zew Cthulhu jest wydawany przez Chaosium, więc mam nadzieję, że tam będzie dużo związanych rzeczy dla fanów Zewu. No i to będzie w Gdańsku. No bliżej się tak dużego eventu nie da zrobić, zwłaszcza że mówimy, że to będzie konwent europejski.
Mhm. No tak.
To już nie jest skala polska, to jest jedyny w Europie konwent Chaosium, z tego co doszły mnie słuchy. Może coś gdzieś tam jeszcze się pewnie będzie działo, rodziło, ale ostatnie wnioski, ostatnie rzeczy, jakie można było przeczytać na socialach właśnie Chaosium, to jest, że to jest jedyny europejski, więc mówimy o olbrzymiej imprezie, której ja czuję, że jestem, tak, której ja czuję, że jestem bardziej targetem, bo ona będzie jednak bardziej, wydaje mi się, RPGowa, a Pyrkon jest fantasy, tak?
Właśnie w Gdańsku.
Tam jest wszystko, książki, anime i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc Pyrkon jest spoko, ale na zasadzie ja bym powiedział na Pyrkon pojechać raz, tak?
Mhm.
Zobaczyć, spędzić czas, wyciągnąć wnioski. Jednemu się to spodoba, będzie chciał jeździć cały czas. Ja czuję się po prostu za stary, <laughs> zwyczajnie.
Podobnie jak z Woodstockiem ludzie mają doświadczenia. Ja tylko jeszcze tak naprostuję, bo my w zasadzie ten odcinek nagrywamy jeszcze przed Pyrkonem. Jest środa, tak, środa przed Pyrkonem, 11 czerwca, więc dopiero w ten weekend dla nas będzie Pyrkon, dla was już był Pyrkon, więc jak gdzieś się zobaczyliśmy, to fajnie, jak nie, to też fajnie.
Dokładnie tak.
<laughs> Albo i lepiej. <laughs>
Ja mogę tylko powiedzieć, że zapraszam na stoisko Black Monków, jeżeli ktoś ma ochotę pograć w Dragonbane'a. Jeżeli był na stoisku i grał w Dragonbane'a, to ma bardzo dużą szansę, że grał w tą sesję u mnie, bo głównie w tym roku będę prowadził Dragonbane'a. Tam mam chyba dwie sesje Delta Green, a tak jest cały czas od rana do wieczora Dragonbane, który notabene naprawdę w tym roku skradł moje serduszko. Także cieszę się podwójnie albo potrójnie, że tego Dragonbane'a będę miał okazję tyle aż prowadzić, bo uważam to za zgrabny system.
Mhm.
Okej. Ja też tak może myślę, że możemy zahaczyć o tych Black Monków, bo w zasadzie Black Monk kilka razy już tutaj padły te słowa Black Monk, Black Monk, ale w zasadzie nie powiedzieliśmy, czym Black Monk jest, a myślę, że warto, żebyśmy o tym opowiedzieli, co? Bo o ile dobrze ja się orientuję, nie jestem w 100% pewien oczywiście, popraw mnie albo rozwiń. Black Monk to jest wydawnictwo RPGowe, tak?
Dokładnie tak. Znaczy to jest wydawnictwo, polski wydawca, który jest wydawcą RPG-owym i też planszówkowym, chociaż chyba mam wrażenie, że planszówkami bardziej w tym momencie, wróć, RPG-ami dużo bardziej teraz stoją. I jest to, ja zawsze uważam, to jest jeden z czołowej grupy polskich wydawców. Tych takich największych, którzy najwięcej działają. Jest Copernicus, Copernicus Corporation, oni robią Warhammera, jest Alice Games, oni robią głównie Świat Mroku i Kult. To są te takie największe, bym powiedział. Oczywiście więcej, każdy z tych firm ma więcej, ale to są te takie, ja bym powiedział, najważniejsze. Był Rebel, który należy do Asmodee, ale tak naprawdę Rebel już w tym momencie z RPG-ów chyba wychodzi. Nie mam jakichkolwiek informacji.
Mhm.
Oni wydają obecnie Genesis, kiedyś wydawali polskie dedeki, ale przestali. No i jest właśnie, mówię, Black Monk, który wydaje Zew Cthulhu, Dragonbane, Cyberpunka Red, One Ringa, czyli Władcę Pierścieni. I to tak na szybko Vaesen jeszcze, więc tych systemów też mają całkiem sporo. Natomiast co jest dla mnie zawsze istotne, czemu ja gdzieś tam czuję jakiś sentyment, to po pierwsze oni mają Zew, tak? Black Monkey mają Zew, to jest pierwsze i uważam, że to trzeba powiedzieć wprost i otwarcie. To dzięki Black Monkom mam wrażenie, taki jest mój odbiór całej sytuacji, jest ten obecny wielki boom na RPG. Bo Black Monkey zdecydowały się wydać siódmą edycję Zewu Cthulhu, zrobiły na to wspieraczkę, bodajże na GameFound, i zebrali ponad 1 000 000 złotych.
Mhm.
I to była chyba największa, a wydaje mi się, że do dzisiaj jest największą, ale nie jestem na 100% pewien, największą RPG-ową wspieraczką, bo ponad 1 000 000 złotych uzbierano na wydanie RPG-a i od tego momentu ja mam wrażenie, że RPG nagle odżyły, bo to był gdzieś rok 2018, wydaje mi się. Tak, na pewno 2018, bo pamiętam, że pracowałem. Zresztą pluję sobie do dzisiaj w brodę, że nie byłem w stanie wesprzeć najwyższego progu i gdzieś tam udało mi się odłożyć kasę na ten próg niżej, ale na ten najwyższy nie udało mi się i moje gadżeciarstwo jest do dzisiaj niezaspokojone z jednego powodu, ale nie wchodźmy już w takie szczegóły, nie?
Mhm. <laughs> Tak, no tak jak tutaj patrzę sobie, to jeśli chodzi o linię wydawniczą, poszedłem sobie właśnie na Black Monka, żeby tutaj powiedzmy doprecyzować.
Także dajesz.
To mamy tak, mamy Zew Cthulhu, mamy Delta Green, mamy Blade Runner, Fabula Ultima, Cyberpunk Red, Jedyny Pierścień, Władca Pierścieni 5e, Brindlewood Bay, Pendragon, Okej.
Tak zwane babcie. Mhm.
The Walking Dead, no to tutaj ja się bardzo mocno na to patrzę.
Tak. Też jest, też jest.
Dragonbane, Vaesen, Mityczne Istoty, Tajemnice Pętli, Trophy Dark i Coriolis, Trzeci Horyzont.
Mhm. Coriolisa już z tego co wiem nie będzie, oni się wycofali z tej serii. Tak samo jak nie ma już tutaj, ale oni też wydawali Miasto Mgły, które ja na przykład uwielbiam. Niestety licencja się skończyła.
No, opowiadałeś o tym, tak.
Tak, licencja się skończyła, więc już nigdzie polskich materiałów dostać nie można, ale to też Black Monk wydawał.
Aj.
No i mam na półce, jestem też radosnym posiadaczem właśnie Miasta Mgły, wszystkiego co wydano po polsku. No i przy okazji potem tego, co wydano po angielsku, czego u nas po polsku nie będzie, też gdzieś tam zakupiłem sobie, bo dla mnie super system, no ale nie przyjął się. W tamtym roku na Pyrkonie dużo Miasta Mgły prowadziłem i jak po sesjach wiem, że ileś osób się zdecydowało na zakup nawet, bo pytali mnie, gdzie to można kupić, co tam, czy jakaś zniżka jest, czy coś, to zawsze odsyłałem ich tam właśnie, żeby mówili, że są po sesji i z tego co wiem, jakąś tam promocję dostawali.
Aha.
Zresztą no, Pyrkon pod tym kątem jest fajny, tak? Jedziesz tam, jak wiesz, co chcesz kupić, to fajnie jest poczekać na ten Pyrkon.
Mhm.
Jeżeli są jakieś promocje, to właśnie tam będą, nie? To jednak jest też duży event, więc wydawcy dają fajne ceny. Więc pod tym kątem na przykład Pyrkon, każdy event, mam wrażenie, taki większy jest spoko.
Okej, a tak jeszcze a propos właśnie eventu, a propos Pyrkonu, to mówiłeś, że ile masz sesji zaplanowanych? 14?
Tak.
Więcej.
14. W tym momencie 14.
14. I to jest 14 sesji po około godzinę, tak?
O.
Rozumiem.
Wiesz co, musiałbym sprawdzić konkretnie w grafik, ale to jest bodajże godzina 15 minut w tym momencie. Chyba tak w tym roku jest to rozpisane. Mówię, nie chcę godzina 15, godzina 20, godzina 30, ale chyba godzina 15, tak na 90%.
Okej.
I w tym czasie, no to jest krótki, to wiesz, to taka sesja to jest takie, wiesz, liźnięcie, moment, w którym masz sprawdzić, żeby ten gracz poczuł niedosyt i żeby chciał na RPG wrócić. Żeby chciał na RPG, przynajmniej ja to tak traktuję, że chcesz tak zagaić, opowiedzieć szybko mechanikę i sprawić, żeby ten człowiek poczuł to, co chce poczuć na tej sesji, czyli albo się dobrze bawił, albo się przestraszył, w zależności jaki system, żeby on do tych RPGów chciał wrócić. I myślę, że na przykład ty jesteś takim przykładem, że gdzieś tam przyszedłeś na tą sesję, zagrałeś tą sesję i mam nadzieję, że tą sesją na Remkonie, nie twierdzę, że tylko dzięki mnie, bo na pewno nie, bo wiem, że masz znajomych, którzy grają w RPG, ale mam nadzieję, że na przykład właśnie tą sesją eventową gdzieś tam dołożyłem cegiełkę do tego, że tymi RPG-ami zacząłeś się interesować. Jedną z kilku, bo to zawsze jest jedna z kilku. Czasem to musi być jakiś ziomek, czasem to musi być, nie wiem, dziewczyna czy chłopak, czasem to musi być właśnie jakaś dobra sesja, czasem to musi być, nie wiem, człowiek, którego gdzieś tam poznaliśmy, jakiś przyjaciel. I to się tak stakuje, tak wiesz, sukcesywnie, nie? Tak kilka cegiełek się gdzieś tam składa i z tego budujemy jakiś podstawowy fundament, żeby tymi RPG-ami zacząć się bawić.
Mhm.
Okej, a kolejne pytanie, które gdzieś tutaj mi się nasuwa też, to, bo domyślam się, że jakby motyw przewodni, czy jakiś tam zarys fabularny na tych wszystkich sesjach będzie taki sam. Czy ciebie jako mistrza gry to nie nudzi?
Wiesz co, mnie nie, ale ja jestem człowiekiem schematycznym. Ja lubię przyzwyczajenia. To troszkę tak jak moja żona się ze mnie śmieje, że idziemy do knajpy X i ja tam zawsze biorę na przykład schabowego, tak? Albo idziemy do knajpy Y i tam zawsze biorę spaghetti na przykład carbonarę, bo ten dany posiłek w tej konkretnej knajpie mi smakuje. I nie czuję potrzeby zmieniać tego. Oczywiście mogę to zmienić, mogę zjeść coś innego, ale skoro mi coś smakuje i coś mi pasuje i jestem zadowolony, no to korzystam z tego posiłku.
Mhm.
I na przykład może być tak, że wchodzę sobie do knajpy jakiejś tam i 3 razy kupiłem sobie jakieś różne posiłki i znalazłem ten, który jest tym czymś. I ja tak na przykład mam z sesjami tymi eventowymi.
Mhm.
Jeżeli chodzi o eventowe, że na przykład jeżeli chodzi o mój scenariusz do Zewu, który zawsze najczęściej prowadzę ludziom, bo oczywiście to się może zmienić, jak się ludzie zaczną powtarzać, ale póki co chyba na 3 eventach nie powtórzył mi się gracz i ten scenariusz sukcesywnie przez tych ileś sesji on ewoluował, on się zmieniał. Ja go sobie sukcesywnie z każdym eventem, z każdą sesją dopracowywałem. Także na przykład teraz jestem też z tego scenariusza zadowolony.
Mhm.
Mam też sesję do Miasta Mgły, którą mam taką krótką, eventową, godzinną, no to ona jest po prostu sceną, więc mam ją też w ten sposób dopracowaną, ale mam też dłuższy scenariusz, mówimy tu o 2-4-godzinnym scenariuszu, który rozegrałem już w języku angielskim na innym kanale YouTube'owym RPG Figures, a tam chyba jest pierwszy odcinek, jak to nagrywamy, to pierwszy odcinek się tej sesji pojawił, ale nagrywałem prowadziłem ten scenariusz na pierwszym razem swojej takiej stałej ekipie, potem był po angielsku, potem był znowuż po polsku i znowuż był po polsku, więc ten scenariusz rozegrałem też 4 razy.
Mhm.
I on za każdym razem jest troszeczkę inny, bo on ewoluuje i bo częścią mojego na przykład stylu gry jest to, że ja wysłuchuję graczy i wciągam do tego swojego założenia ich fikcję. I w tym momencie mi się to po prostu nie nudzi, bo te scenariusze nie są toczka w toczka identyczne, bo różni ludzie różnie podchodzą.
Mhm.
Na przykład starter Dragonbane'a prowadziłem już 4 razy i zaufaj mi, różne kaczki widziałem. Ty na przykład jak grałeś kaczką, no to mówiłeś na przykład kwa, tak? Co jakiś tam czas. Ale na przykład miałem bohatera, który w ogóle cały zaczął robić się zgryźliwy, zmienił swój ton głosu, ten z klasycznego, którym normalnie rozmawiał, tylko jak wchodził w kaczkę w ogóle zmieniał się. Więc ta sesja też za każdym razem troszeczkę wygląda inaczej. Różni są ludzie. Też ten starter, pytanie ile osób będzie w danym momencie. Starter jest przewidziany do 5 osób. Różna konfiguracja postaci będzie wzięta, różnie ci ludzie biorą.
Mhm.
Też są sytuacje losowe w Dragonbane'ie, że ja cały czas tam rzucam kostką, czy coś losowego się dzieje.
Więc te sesje nigdy nie są jeden do jeden identyczne, a dzięki temu ja też mam to urozmaicenie, że raz, że nie wiem do końca, co się stanie, wiem, jaki jest scenariusz, ale zmienia się, a dwa, ludzie podchodzą do tej sprawy inaczej, inaczej odgrywają, inaczej, inna jest nawet, inne są te zależności, nie? W jednej drużynie są wobec siebie ludzie zgryźliwi, w innej drużynie są w ogóle turbofumflami, bo się uwielbiają, więc nawet te drużyny działają inaczej, nie? Więc mi to nie przeszkadza, mnie to bawi, ja sukcesywnie sobie mogę poszlifować różne style prowadzenia, różne podejście, słuchanie ludzi.
Mhm.
Dla mnie to jest okej.
Okej, rozumiem. No to czyli nie nudzi ci się to tak długo, jak możesz, jakby to powiedzieć, zarażać ludzi swoją pasją.
No, to jest mój główny cel i ta moja radość. Tylko po to są też niecne RPG, bo daj Boże, ileś z tych osób będzie się dobrze bawić, które oglądają, tak? Będzie się dobrze bawić oglądając ten content, ale daj Boże, i to jest ten główny cel, wpadnie tutaj ktoś zupełnie, totalnie randomowy, który zobaczy, ej, oni gadają o czymś fajnym, nie? Posłucham. Fajnie gadają, jest to ciekawe, w sumie mają Discord, wbiję do nich i będę grał w RPG. I daj Boże, ten ktoś znajdzie swoją pasję, bo wiesz, no ja uważam, że RPG to coś mega pozytywnego, bo one dają dużo pozytywnych rzeczy. Nie wiem, czy w RPG dają coś negatywnego. Mi się wydaje, że chyba nie. Poza...
Ja mam kilka takich rzeczy, ale to myślę, że do kolejnego odcinka.
Dobrze, z przyjemnością się dowiem.
A co, na dzisiaj chyba kończymy.
Nie wiem, czy wyczerpaliśmy temat, ale tak czy siak nic nie dogramy, nawet jeżeli by się pojawił komentarz, bo jeżeli to puścimy tuż po Pyrkonie, to nie będę miał głosu. Tego jestem pewien. <laughs> Także to co? Kończymy.
Tak. Dzięki. Mam nadzieję, że udało nam się zobaczyć na Pyrkonie. Mam nadzieję, że sesje, które poprowadziłeś, były czymś nadzwyczajnym.
Mam taką szczerą nadzieję, że ludzie wyszli zadowoleni. A tak czy siak, grajcie w RPG, bo to jest świetna zabawa i trzymajcie się. Hej!
Cześć.